Cześć, witajcie, to ja, wasza Szeptucha Emocja i dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym odcinkiem, który poświęcony jest hipnozie i hipnoterapii. Dzisiaj kolejne pytanie od Was, mianowicie dlaczego to jest takie inne, takie skuteczne, takie wyjątkowe i takie ważne, żeby pracować z umysłem podświadomym w hipnozie. Dlaczego nie możemy po prostu zrobić tego bez wchodzenia w stan transu? Tutaj musimy wrócić do jednego z poprzednich odcinków, gdzie mówiłam Wam, jak zbudowany jest nasz umysł, oczywiście w takim ogromnym skrócie, czyli jest ta część świadoma, czynnik krytyczny i ten umysł nieświadomy. To jest podświadomość, nieświadomość, niektórzy nazywają nadświadomość. W każdym razie chodzi o to, że gdyby to porównać do jajka, no to umysł świadomy to jest to, co widzimy, czyli jajko, skorupkę. Potem mamy błonę w środku, potem mamy białko, czyli podświadomość, która tak naprawdę wypełnia całą tą skorupkę w środku, chociaż my tego nie widzimy. No i clue to jest to żółtko, gdzie tak naprawdę żółtko jest tym umysłem nieświadomym, który steruje wszystkimi naszymi funkcjami życiowymi, czyli właściwie gwarantuje nam życie. Natomiast my mówimy tutaj teraz o tym, że mamy podświadomość, która, no właśnie, działa bardzo mocno, wywiera na nas bardzo mocny wpływ, ale w żaden sposób my nie jesteśmy tego świadomi. I przez to, że my nie jesteśmy świadomi tego wpływu na nasze życie, to bardzo często widzimy, czy u siebie, czy u innych, że ta decyzja była nieracjonalna. To zachowanie było nieracjonalne, nasze zachowanie było nieadekwatne do sytuacji, było bardzo emocjonalne. I kiedy widzimy tego typu przypadki, to możemy być pewni, że w tym momencie nasza podświadomość doszła do głosu. A umysł świadomy, czyli ten, który jest racjonalny, logiczny, ten, który odbiera rzeczywistość taką, jaką ona jest naprawdę, w tym momencie zszedł na dalszy plan. I pierwsza rzecz, którą należy wiedzieć, to to, że ta nasza część emocjonalna zawsze weźmie górę nad tą częścią racjonalną, chociażby nie wiem co. W silnych emocjach zawsze podejmiemy decyzję, biorąc pod uwagę emocje, a nie umysł logiczny. I chociaż my sobie potrafimy pewne rzeczy wyjaśnić, potrafimy sobie je zracjonalizować, to w takich silnych emocjach zawsze podejmiemy decyzję, my to mówimy trochę z serca, a nie z głowy, czyli z emocji, a nie z logiki. I teraz, żeby zmienić program, który nas warunkuje, program, który popycha nas do takiego, a nie innego działania, mimo że racjonalnie my sobie potrafimy wytłumaczyć, że tak nie powinno być, że powinniśmy zrobić inaczej, To musimy po pierwsze dojść do tej podświadomej części naszego umysłu i ominąć czynnik krytyczny. Czynnik krytyczny jest taką błonką, że na wypadek, gdyby skorupka się rozsypała, to jest jeszcze taka delikatna ochrona, która chroni to, co cenne, to, co w środku. Tak jak w jajku. Natomiast czynnik krytyczny jest naszym strażnikiem. On ma bardzo ważną funkcję tak naprawdę w naszym organizmie, bo chroni nas przed tym, żebyśmy nie przyjmowali wszystkiego z zewnątrz do podświadomości, żebyśmy nie programowali się na wszystko to, co widzimy, czego doznamy. Dlatego tych programów w naszym mózgu nie ma aż tak wiele, jak nam się wydaje. Gdybyśmy wszystko przyjmowali do podświadomości, co się dzieje w naszym życiu, no to mielibyśmy kupę pracy. A tak czynnik krytyczny to wszystko sobie filtruje. Ale to są dobre i złe wiadomości, ponieważ ten filtr tak naprawdę też jest uwarunkowany tym, co już w naszej podświadomości jest. I teraz, jeżeli dam Wam taki przykład, jesteście na wysokości pomiędzy dwoma zboczami, które dzieli szklany, piękny, szklany, nowoczesny most. Wiecie, że ten most jest bezpieczny, ponieważ 1000 turystów przed Wami już przeszło i pewnie z 1000 za Wami jeszcze przejdzie. Ale Wy boicie się wysokości. Boicie się, że ten most się zawali, bo to jest szkło, a Wy wiecie, że szkło potrafi pęknąć, potrafi się zbić. Może się stłuc na wskutek ciężaru, na skutek mocniejszego tupnięcia obcasem. I racjonalnie wiecie, że to jest atrakcja turystyczna i jest ona w pełni bezpieczna. I wchodzicie na ten most i robicie krok, jeden, drugi, trzeci. Te lęki zaczynają się odpalać coraz większe. Usłyszycie jakiś szelest, trzask, pisk i już będziecie mieli w głowie, że ten most pęka. I w tym momencie wasza podświadomość uruchamia wszystkie programy związane właśnie z lękiem, strachem i tak dalej. I co się dzieje dalej? Albo się rozpłaczecie, albo szybko przebiegniecie w najlepszej opcji przez ten most, albo się po prostu cofniecie. Dlaczego tak jest? Pomimo, że widzimy, że ludzie przychodzą koło nas, śmieją się z nas i wiemy na logikę, że wszystko jest w porządku, skąd te lęki? Ano stąd, że ten program już jest zapisany w naszej podświadomości. I teraz zobaczcie. Czynnik krytyczny nie dopuszcza tych logicznych argumentów. Wiecie, że turyści przychodzą. Ileś set osób przeszło. Następni przychodzą koło was. Wasza rodzina, znajomi się śmieją z waszych lęków. Wiecie, że jest to bezpieczne, że jest to atrakcja turystyczna, że wszystko jest w porządku. A mimo wszystko emocje, program w podświadomości związany właśnie ze strachem, z lękiem przed wysokością, z tym, że to jest szklany most, bierze górę. I żaden argument, albo prawie żaden, który będzie dostarczany z zewnątrz, przez najbliższych, przez obcych, którzy się będą z was śmiać, w tym momencie nie zostanie dopuszczony do podświadomości, ponieważ podświadomość ma taki, a nie inny program. I żeby go zmienić, my musimy właśnie ominąć ten czynnik krytyczny, osłabić go i zacząć rozmawiać z podświadomością. I właśnie podczas hipnozy. Hipnoza to jest taki głęboki stan relaksacji ciała, ale też i naszego mózgu. Jesteśmy zrelaksowani, jesteśmy skupieni tylko i wyłącznie na sobie, na swoim umyśle. I w czasie hipnozy dzieje się coś takiego, że my osłabiamy ten czynnik krytyczny. Wprowadzając Was w trans, staram się ten czynnik krytyczny maksymalnie osłabić, żeby pozwolić podświadomości dojść do głosu. W momencie, kiedy możemy dać podświadomości pokazać nam, skąd się wzięły te lęki, skąd się wziął ten program, co go wytworzyło, co nas triggeruje, możemy wtedy zacząć przyjmować sugestie, które zmienią ten program. Dopiero wtedy możemy go przepracować. I to też nie jest na takiej zasadzie, że w tym momencie wystarczy, że Ci powiem, ale to jest szklany most, to jest atrakcja turystyczna, on jest bezpieczny i Ty na pewno po tym przejdziesz. Nie, to musi być taka sugestia, która stary program nadpisze. To jest troszeczkę tak, jak mamy komputer, komputer ma jakieś oprogramowanie i każdy program, który chcemy teraz zainstalować na komputerze, musi być kompatybilny z tą wersją tego głównego oprogramowania, który na naszym komputerze jest zainstalowany. Dlatego aplikacje Windowsa nie chodzą na Macach czy Linuxie. Musi być wersja dostosowana do tego głównego programu, jaki jest, do tego głównego softu, który jest wgrany w komputerze. I właśnie my to robimy w momencie, kiedy mamy wyłączony czynnik krytyczny. Zaczynacie podświadomie akceptować sugestie, których normalnie byście nie zaakceptowali. Normalnie czynnik krytyczny nie przepuściłby ich do waszej podświadomości. Dlatego to jest takie skuteczne i dlatego to jest takie ważne, żeby w tej hipnozie dopiero pracować z tymi podświadomymi programami. I teraz ten stan transu. Drugie pytanie, które się pojawia, czy w związku z tym, że doprowadza właśnie do tej pracy z podświadomością, że możemy przyjmować sugestie, których normalnie byśmy nie przyjęli, to czy jest to dla nas w pełni bezpieczne? Jest. Dlaczego? Dlatego, że podświadomość nie przyjmie sugestii, które są sprzeczne z Twoim systemem wartości, z Twoimi zasadami moralnymi, z tym, co masz po prostu w sobie. Program, który Cię triggeruje, który wyzwala lęk, który powoduje jakąś blokadę, ograniczające przekonanie, został nabyty w toku jakiejś sytuacji, jakiegoś wydarzenia. I w momencie, kiedy my pracujemy z daną kwestią, dochodzimy do źródła, do przyczyny tego, skąd to się wzięło. Podświadomość pokazuje nam w piękny sposób, kiedy zaczęły się problemy ze snem, z kompulsywnym objadaniem się, kiedy zaczęłaś mieć problemy z podjęciem decyzji, ze zbytnią płaczliwością, z nastrojami depresyjnymi. Kiedy się to zaczęło? My dochodzimy do tych wspomnień, rozkładamy je na czynniki pierwsze, zaczynamy pracować, co się wtedy zadziało. Zaczynamy powolutku przeprogramowywać to w sposób pozytywny, wzmacniający. Natomiast umysł nie przyjmie żadnej manipulacji. Samo powiedzenie, że most jest szklany, bezpieczny, nie wystarczy, jeżeli my nie dojdziemy do przyczyny tego lęku i nie popracujemy ze źródłem. Dlatego nie ma możliwości, żeby ktoś wprowadził cię w trans i kazał ci rabować banki, zabijać ludzi czy zwierzęta, czy całkowicie zmienić swoje życie. Nie ma takiej możliwości. Możliwość jest nadpisania programu, zmiany programu w taki sposób, że dochodzimy do źródła Twoich problemów, z którymi przychodzisz, przepracowujemy je, uwalniając tak jakby te główne czynniki, które do tej pory Cię w jakiś sposób hamowały przed rozwojem i wtedy dopiero możemy przekuć to w jakiś sukces, w kwestię, która Cię popchnie dalej. Ale w żaden sposób nie jest to manipulacja, ani w żaden sposób nie jest to sugestia, która w jakikolwiek sposób może właśnie zmienić Twoje zasady moralne, Twoje wartości, czy cokolwiek innego w tym zakresie. Mam nadzieję, że wyjaśniłam Wam, jak działa hipnoza i dlaczego właśnie w czasie hipnozy tak skutecznie rozbijamy pewne rzeczy, do których prędzej czy później w normalnych coachingach czy terapiach też byście doszli. Jednak akurat te blokady i te przekonania są na tak głębokim poziomie, że zapewne zajęłoby to dużo więcej czasu niż w przypadku, kiedy pracujemy z podświadomością w czasie hipnozy. Tyle dzisiaj ode mnie. Ja Wam życzę pięknego dnia i pozdrawiam bardzo ciepło, bardzo gorąco. Wasza szeptucha Emocja. Moją misją jest przebudzać z miłością i współczuciem do lepszego życia. Do usłyszenia.